Cześć Boże, pani Michałowa, ksiądz jest? Ksiądz proboszcz zajęty. To ja mogę, bardzo pilną sprawę mam. Nie wiem, nie wiem. Michałowo! To zapyta pani, ja koniecznie muszę do ksiądz proboszcz. Zapytać zapytam, ale swoje wiem. Michałowo! A kogóż tam diabli nadali? Amerykanka nastaje, żeby z księdzem proboszczem porozmawiać. Mówiłam jej, żeby przyszła jutro, ale wpycha się, że na krótko. No niech Michałowa prosi. O, o, przyjechała z Ameryki. Jeszcze będzie się u nas może szarogęsić. Jakby Michałowa władzę miała, nie daj Boże, to normalnie żyć by się nie dało. Ja ksiądz bardzo przepraszam za kucenie spokoju, ale bardzo pilną sprawę mam. Co się stało? Proszę siadać. Bo chodzi o picie bimber. Na to jest za duży tolerans. Od picie bierze się bicie dzieci i duży nieszczęść. A to prawda, prawda. Ale trzeba walczyć z tym bimber. Pani Lucy, tu jest taka tradycja, rozumie pani? Oni od wieków tutaj pędzili. Nie, ja kompletnie tego nie rozumiem. Ich to by prędzej można było, nie wiem, na rękach nauczyć chodzić, niż by przestali pędzić. Ale ksiądz nie może milczeć. Ksiądz jest bardzo duży person.